Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dwa stożki o takich samych podstawach połączono podstawami w taki sposób jak na rysunku. Stosunek wysokości tych stożków jest równy trzy do dwóch. Ten pierwszy będzie większy, widzimy, że jest większy tak na oko. Objętość stożka o krótszej wysokości jest równa dwanaście. Czyli wiemy, że jedna trzecia razy pole podstawy, czyli w tym przypadku pi r kwadrat razy wysokość, jest równe dwanaście, tak? A objętość bryły utworzonej połączonych stożków, dobra. I teraz tak, jeżeli ta ma jakąś wysokość, ta, oznaczymy ją h, to ta u góry będzie miała trzy drugie h, bo w takim stosunku właśnie są trzy do dwóch, czyli możemy to napisać, napiszę tutaj z boku, trzy drugie h albo półtorej h, ale trzy drugie. I teraz tak, objętość ma taka, ta pierwsza. I teraz możemy tu pomnożyć razy trzy i uzyskamy, że pole podstawy razy wysokość jest równe trzydzieści sześć. Tak. A my wiemy te, tego na dole. To jest jakby pole tego tutaj na dole, dwanaście. Ale jesteśmy ciekawi, ile będzie wynosiło jedna trzecia razy pole podstawy razy wysokości trzy drugie. To jest ciekawe, nas interesuje. I teraz tak, to będzie równe co? jedna trzecia razy trzy drugie, trójeczki się skrócą, tu zostanie jeden, tu jeden, czyli będziemy mieć jedna druga pola podstawy razy wysokość. A skoro pole podstawy razy wysokość jest trzydzieści sześć, no to u nas będzie jedna druga razy trzydzieści sześć, czyli osiemnaście. I zobaczcie, skoro mają takie same podstawy, to jeżeli wysokości jest w stosunku trzy dwa, to znaczy, że ta będzie, po, objętość tego będzie półtorej razy większa. I jest, bo dwanaście razy półtorej jest osiemnaście. I teraz jak połączymy osiemnaście i dwanaście, to objętość całej bryły jest trzydzieści centymetrów, oczywiście sześciennych. Dziękuję za uwagę, zapraszam do poprzednich odcinków.